1.
Dzień dobry. Środa minęła godzina 19.
<laughs> Nie trafiłem.
Zaczynamy swoją drogą w stałym składzie. Ja, Paweł, Aleksandra i Grzegorz.
Witam wszystkich.
Cześć wszystkim. Cześć, cześć.
Tak, chciałem się wyciszyć, no ale przecież muszę Wam dać dosłownie minutkę, dwie, żebyście mogli sobie poudostępniać, więc ja chwilkę Wam zajmę i przybliżę Wam temat, o którym będziemy dzisiaj sobie rozmawiać. Dzisiaj nie będzie marketingowo, dzisiaj będzie trochę luźniej. Okazało się, że jutro jest takie dość ciekawe święto. Nie wiem, kto słyszał albo kto pamięta. Ja bardzo dobrze pamiętam taką bajkę. Byłem wtedy jeszcze dość młody. Ta bajka nazywała się Muminki. <laughs> Tak, to była bajka Muminki i w tych Muminkach oczywiście wszyscy pewnie, co oglądali, pamiętają Pannę Migotkę. Jestem tego pewny, bo ją wszyscy pamiętają. <laughs> Ola się coś krzywi. W każdym razie była też tam taka bardzo fajna postać zwana Włóczykijem. No i właśnie, jutro obchodzimy święto Włóczykija. I to jest temat, który dzisiaj chcieliśmy poruszyć, bo akurat jesteśmy w takim gronie, że ja jestem już osobą, która żyje poza Polską. Jestem takim włóczykijem od 10 lat. Ola wiem, że też miała swego czasu przygodę zagraniczną. Grzegorz stwierdził, że jest domatorem, domownikiem i on nie będzie nigdzie wyjeżdżał. Powiedział, że no zresztą pewnie powie Wam sam. Za chwilkę sobie do tego dojdziemy. I zanim jeszcze sobie przejdziemy do głównego tematu, bo widzę, że już jest parę osób, także dajcie znać, czy wszystko dobrze widać, czy wszystko dobrze słychać. Ja sobie jeszcze nawilżę gardło, no bo jak się dużo gada, to też trzeba gardło nawilżać. I taki tip przy okazji, będzie może jednak troszkę jednak technicznie, jeżeli ktoś prowadzi jakąś prelekcję, czy to będzie forma transmisji na żywo, czy to będzie gdzieś na żywo jakiś wykład na jakiejś sali, pamiętajcie o tym, że kiedy pijecie wodę, bardzo dobrze jest, żeby woda była w temperaturze pokojowej, bo wtedy w żaden sposób nie naruszy naszego gardła, nawilży na tyle, ile trzeba i na pewno nie będziemy mieli żadnej chrypki, ani nic, co mogłoby nam przeszkodzić gdzieś w naszym wypowiadaniu się. Dobra, gotowi Ola, Grzegorz?
Ja widzę, słyszę wszystko.
Widzisz, wszystko jest.
Tak, Marcin też napisał, że jest wszystko ok, 10 na 10. Tak.
Marcin pisze, że wszystko jest ok. No dobra, to możemy powoli zaczynać. Ja może tak szybciutko, zanim jeszcze zaczniemy, to powiem dosłownie w dwóch zdaniach moją historię, bo u mnie wyjazd za granicę to był totalny spontan, który miał trwać chwilę, kilka tygodni. No, okazało się, że trwa już to 10 lat i nie mam zamiaru wracać. I za chwilkę oddam głos Oli, a do Was mam już pierwsze pytanie. I pytanie jest bardzo proste.
Już je wrzucam na ekran. Czy kiedyś zdecydowałeś się na wyjazd po to, żeby coś w swoim życiu zmienić? To jest pytanie do naszych widzów i jednocześnie do Aleksandry.
W ogóle jeszcze wracając, cześć wszystkim, do początku, czyli do tego dnia Włóczykija, no to jesteśmy już chyba wszyscy po 30, tak optymistycznie. Paweł, Grześ, no odmłodziłam nas troszkę. No i gdzieś tam sobie dzisiaj myślałam o tym, że w jakiś sposób, jak ten czas gdzieś tam leci, dorastamy, zmieniają nam się priorytety, to już niekoniecznie chcemy nagle wszystko zmieniać. Gdzieś stajemy w jakimś punkcie, który jest tam naszym domem, naszą rodziną i podróże ograniczają się tylko i wyłącznie do urlopów. Więc fajnie się wspomina rzeczy gdzieś tam z przeszłości, czy właśnie takie wielkie włóczęgi, tak jak u Pawła kilka tygodni, które zamieniło się już w wiele lat, czy momenty, w których faktycznie odkrywaliśmy ten świat, a nie tylko siedzieliśmy w miejscu i podziwialiśmy go gdzieś. Grześ, coś mówisz? Tak mi się wydawało, że coś tam bąkasz. Ale wracając właśnie do tego pytania, które zadał Paweł. Czy kiedyś zdecydowałeś się na wyjazd po to, żeby coś w swoim życiu zmienić? Ja miałam okazję gdzieś tam w swojej przygodzie pracować trochę za granicą. Byłam i w Anglii, i w Niemczech kilka razy w różnego rodzaju pracach. No i zawsze była to dla mnie taka z jednej strony przygoda, z drugiej strony kasa, no bo jednak gdzieś się tych pieniędzy potrzebowało. Ale też wracałam z tych wyjazdów z taką myślą, że czegoś fajnego gdzieś udało mi się nauczyć. Nie chodziło o samą kasę i o to, że wracając kupiłam sobie pierwszy komputer, czy tam jakąś inną rzecz, która gdzieś tam była mi potrzebna, ale coś zmieniało się też we mnie w trakcie tego podróżowania. Gdzieś bardziej się otwierała głowa, pojawiały się jakieś nowe pomysły, nie było takiej rutyny. Jak u Was, jeśli chodzi o takie podróże?
U mnie typowo zarobkowej podróży nie było, żeby zmienić całkowicie otoczenie, wyjechać, jak to się mówi, za chlebem. Podróże za granicą, czy w ogóle przemieszczanie się, to raczej były sytuacje po prostu zwiedzania, poznawania nowych krajów i bardziej poznawania kultur nowych, no bo to też, tak jak już Ola wspomniała, że często podróżujemy nie tylko po to, żeby zarabiać, ale też po to, żeby poznać świat i doświadczać nowych rzeczy, bo no człowiek jest taką istotą, że cały czas się uczy, bynajmniej powinno tak być, że ciągle powinien się uczyć, poznawać nowych rzeczy, a nie ostać w jednym miejscu. I to też przyczynia się do tego, że wiele ludzi ma też chęć podróżowania.
Mhm. No właśnie, takie wrzuciłem, bo tu też Aleksandra mnie też przed chwilką zapytała, taka jedna rzecz, taka ważna rzecz, której ktoś się nauczył przez po prostu dzięki podróżom, dzięki wyjazdom. Ja mogę powiedzieć z mojej perspektywy, bo tak jak powiedziałem, u mnie to był totalnie spontaniczny wyjazd. Był on troszkę taki chyba zaplanowany na 4, góra 6 tygodni, bo byłem na to przygotowany. Miałem ze sobą podstawowe rzeczy, miałem tyle finansów, żeby mi wystarczyło na ten okres właśnie takich 4-6 tygodni. No, losy potoczyły się inaczej i gdybym miał wybrać z tego wszystkiego taką jedną i jedyną rzecz, jedną taką najważniejszą rzecz, która mnie nauczyła właśnie też, jeżeli mówimy o podróżach, wakacjach, wycieczkach i o właśnie mojej emigracji, to zdecydowanie jest to nigdy nie mów nigdy. Tego się nauczyłem. <laughs> Bo jak widać okazało się, że no, wyszło wszystko całkiem, całkiem inaczej. Dobra, Ola, to mam takie pytanie, bo wyjechałaś za granicę, spędziłaś jakiś czas, odwiedziłaś 2 kraje. No dobra, teraz co cię skłoniło do powrotu? Czy to było już zaplanowane, jadę od do, czy były jakieś inne gdzieś aspekty?
W zasadzie było zaplanowane od do i powiem Ci, że dzisiaj tak patrzę z perspektywy czasu, to się zastanawiam, dlaczego tak strasznie trzymałam się tego od do. Czyli wiesz, z jednej strony taka chęć podróżowania, pracowania, zarabiania gdzie indziej, poznawania innych ludzi, a z drugiej, no kurczę, założyłam sobie, że wracam i wróciłam.
Mhm.
Nie jestem pewna, czy tego nie żałuję, czy nie trzeba.
Ale to było stricte w tym terminie, co chciałaś wrócić, to wróciłaś, czy też było jakieś tam lekkie
Tak. Nie, żadnej obsuwy.
Nie było pojęcia.
obsunięcie, tak jak u Pawła mnie to wróciło?
Nie, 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 żadnej obsuwy. Miałam wrócić wtedy, wróciłam wtedy. I nie wiem, czy to jest natura w takim razie jakiegoś włóczykija, czy nie.
Mhm, mhm.
Skoro gdzieś tam zaplanowałam, że będzie tak i tak.
Tak, Ola, pytanie kolejne, zobacz, czy zdecydowałabyś się dzisiaj ponownie na ten wyjazd, żeby coś zmienić?
Ale w sensie na te same, co wcześniej?
Tak, tak.
Teraz? W tym momencie?
Mhm.
Aż tak bardzo siana nie potrzebuję. Ale mimo wszystko, no kurczę, fajnie byłoby coś zmienić tak na, już nie pod kątem nawet finansowym, ale takim otoczenia, może niekoniecznie chciałabym siedzieć w Polsce, więc tutaj na pewno coś chciałabym zmienić.
Kwestia odcięcia się chociaż na chwilę od tego wszystkiego, co nas otacza.
Tak, tak.
Mhm, mhm, mhm. Jasne, jasne. No Grzesiu, a jedno, dwa zdania. Dlaczego ty nigdy nie zdecydowałeś i czy rozważałeś kiedyś wyjazd właśnie po to, żeby coś zmienić, bądź ewentualnie, żeby gdzieś czegoś doznać i tak dalej? I niekoniecznie trzymajmy się tutaj wyjazdu zarobkowego czy wyjazdu za granicę, żeby mieszkać, tylko ogólnie, jeżeli chodzi o wyjazdy, wakacje i tak dalej, i tak dalej, podróże.
Wiesz co, na pewno rozważałem to niejednokrotnie tego typu sytuacje. Typowo zarobkowo nigdy nie rozważałem, chociaż był jeden okres taki w życiu, że miałem po prostu, może wyjadę za granicę zarabiać, bo tam, jak to się mówi, łatwiej i oczywiście tam często był słynny kierunek, tak jak Paweł wykonał Anglia i tak jak Ola, i że o, bo funt po tyle stoi, to tam będzie się w tysiącach zarabiało momentalnie i po co tutaj pracować przykładowo za 3000, jak tam będziesz za 3-4 tysiące, ale funtów pracował. To miałem taki jeden okres w życiu, ale summa summarum później stwierdziłem, że jednak na mój poziom życia, którego ja potrzebuję tak jakby na co dzień, wystarczająco było to, co w Polsce zarabiałem i po prostu tak jakby jeszcze na swoje przyjemności mieć dodatkowo. I stwierdziłem, że też tak, jak już w którymś odcinku mówiliśmy o tym, że jednak ta chęć kontaktu z rodziną po prostu była silniejsza niż odcięcie się od wszystkiego i wyjechać. Ale często też jeszcze są kwestie podróży, żeby zwiedzać, poznawać nowe regiony, no i też, żeby po prostu odciąć się od tego wszystkiego, co nas otacza, tak jakby zresetować się, naładować baterię i działać dalej.
Jasne, jasne. No to ja mam przy okazji kolejne pytanie tutaj dla naszych widzów. Dla naszych widzów i już je Wam tutaj wrzucam. Coś dzisiaj StreamYard opóźnienie ma parę sekund. Czy mieszkasz poza Polską? Czy jest ktoś dzisiaj tutaj z nami, kto mieszka poza Polską? Oprócz mnie oczywiście, oprócz mnie oczywiście.
No i ewentualnie Sosnowiec.
Też. <laughs>
A propos Sosnowca, to trzeba byłoby dobrze sprawdzić mapę, bo Sosnowców jest chyba więcej niż jeden na mapie Polski. Tak coś mi się wydaje. Wiem, że jest jeden ten główny na gdzieś koło Śląska, bo to już nie jest.
Ten z paszportami.
Tak, a coś kiedyś mi się obiło uszy, że są jeszcze jakieś inne, bo wiecie, są takie sytuacje, że są miejscowości o takiej samej nazwie i one gdzieś tam w Polsce są, tak? Także jestem ciekaw, czy ogląda nas ktoś, kto mieszka poza Polską. Tak. No właśnie, czyli Grzegorz mówi, że gdzieś rozważał, jednak się nie zdecydował. Ola rozważała, zdecydowała, wyjechała i wróciła. No tak, u ciebie to chyba właśnie często jest coś takiego, że no u ciebie plan po prostu musi być wypełniony, Ola, od A do Z i raczej chyba nie akceptujesz zmian.
Właśnie wiesz co, Paweł, zdziwiłbyś się, bo jeśli miałabym się przyjrzeć takim na przykład a propos tej samej Włóczęgi, gdzieś miejscowością, w którym ja w swoim życiu mieszkałam, no to zaczynając od tego, że jako kilkulatka zwiewałam z domu i taki smyk gdzieś tam latał po ogródkach działkowych i wszyscy go szukali, bo nie wiadomo było, gdzie ta znowu poszła.
No to mieszkałam, kurczę, w paru ładnych miastach w Polsce, w każdym po albo kilka miesięcy, albo kilka lat. Teraz jestem pierwszy raz w życiu swoim, poza rodzinnym miejscem zamieszkania, 7 lat w jednym miejscu. A wcześniej te zmiany były cały czas. Dla mnie przeprowadzki były jakąś taką rutyną i ja to lubiłam. Czyli nie miałam czegoś takiego, że cały czas od początku do końca, no dobra, do końca trochę przesadziłam. Jestem w jednym miejscu, tylko lubiłam gdzieś się włóczyć. Nie wszystkie wyjazdy były zaplanowane. Bywało tak, że decyzję na przykład o przeprowadzce, zmianie miejsca zamieszkania, nawet miasta, podejmowałam tak w ciągu 2-3 dni i robiłam to.
Mhm.
Czyli gdzieś te zmiany,
A, no to mnie zaskoczyłaś, powiem ci.
Czyli na spontanie jednak u Oli też decyzje są podejmowane.
tak, tak, zdarza się.
Nie, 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 to nie pasuje.
Oczywiście te wszystkie decyzje na spontanie są czymś powodowane. Czyli jest jakiś bodziec, który sprawia, że gdzieś tam w głowie zapala mi się taka żaróweczka i myślę sobie, zrobię to.
Mhm.
Tu teraz 2 dni pakowanie rzeczy tam do worków na śmieci i innych takich, idę.
Mm.
Ale to było kiedyś, teraz już jestem bardziej zasiedziała, dobrze mi z tym, może się trochę rozleniwiłam też.
No.
To też jest prawda.
Ale jak robiłaś przeprowadzki, to co? Jak to przysłowiowe włóczykij, torebeczka tylko na plecy i heja, czy raczej to były więcej rzeczy zabierane ze sobą?
Nie, nie, na przykład 20 kursów autobusem z rzeczami. Tam i z powrotem, tam i z powrotem. Bardzo ciekawa przygoda, mnóstwo ludzi można poznać, jest to takie swego rodzaju coś mocnego. Pociągiem tak samo.
A propos przeprowadzek, to ja żyjąc w Polsce przez 20 parę lat, przeprowadzałem się tylko jeden, no dwa razy. Dwa razy. Pierwszy raz w wieku 16 lat wyprowadzałem z miejsca się, gdzie żyłem od dzieciństwa. No drugi raz, kiedy miałem lat 20, kiedy już wyszedłem po szkole, po maturze, kiedy zacząłem działać troszkę inaczej, zacząłem pracować, no to wtedy wyprowadziłem się z domu rodzinnego, to była moja druga przeprowadzka. Już tam tych takich drobnych, można powiedzieć, potem nie liczę, kiedy znowu wróciłem na swoje, z tym, że nie do rodziców, no to można powiedzieć, że trzy. Aczkolwiek kiedy przyjechałem do Anglii, to przez pierwsze półtorej roku, wyobraźcie sobie, że ja przeprowadzałem się 12 razy. I nawet był taki miesiąc, że przeprowadzałem się co tydzień. 4 przeprowadzki w ciągu jednego miesiąca. Każda sobota rano to taki rytuał. Pakowałem co miałem, mieszkałem wtedy, wynajmowałem pokoje, nie cały dom i tak dalej. Nie miałem wtedy swojego, tak jak teraz. No więc po prostu pakowałem te kilka rzeczy, dziękuję i przeprowadzałem się w inne miejsce. Z perspektywy czasu zajebiste doświadczenie i Polecam, warto takie coś przeżyć.
Tym bardziej, że jak wynajmowałeś pokoje, to też co tydzień nowe osoby, jak to się mówi, przez tydzień jeszcze wiadomo, często są to mieszkania 3-4 pokoje, gdzie w pokoju też po kilka osób potrafi mieszkać, to już jest różny przegląd kultur i w ogóle obyczajów w środku.
Dokładnie. Dokładnie. A przejdźmy troszkę do tak, troszkę luźniej do tej rozmowy teraz, do takiego luźniejszego wątku właśnie. Jakie podróże wolisz? Czy są to podróże grupowe, takie wyjazdy, wycieczki, wakacje? Czy w swoim towarzystwie? Dajcie nam znać, jakiego typu wyjazdy preferujecie. Ja odpowiem za chwilkę. Ola, jak to jest u Ciebie, kiedy już planujesz jakiś wyjazd, chyba że nawet jest to coś spontanicznego, mówimy to o jakimś wyjeździe na kilka dni, kilka tygodni. Jak to u Ciebie wygląda? Jak ta podróż jest planowana u Ciebie?
Powiem Ci, Paweł, że kurczę, nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam na takiej długiej podróży w większej grupie. 3-4 dni, spływy kajakowe, jakieś zloty, eventy, spotkania, okej, to jest dla mnie spoko. Natomiast nie wiem, szczerze mówiąc, jako taka wewnętrzna introwertyczka, jak odnalazłabym się, przypuśćmy, w sytuacji, gdybym była w podróży grupowej przez 3 tygodnie. No, abstrahuję od bycia dzieciakiem, gdzieś tam kolonie, coś, ale nie wiem, jak wytrzymałabym z ludźmi non-stop 24 godziny przez 3 tygodnie.
Jasne, Grzesiu?
Wiesz co, grupowe to też zależy w jakim towarzystwie, że tak jak wśród najbliższej ekipy czy coś, to jak najbardziej, no ale takie typowo masówki, jakieś po 30-40 osób, że turnus cały jedzie, no to raczej tak jak Ola, ciężki temat by był. Bardziej jednak preferuję te tak jakby 4-6 osób, bo to jest też i fajna ekipa i łatwiej się zgrać, coś zrobić w ciągu dnia, bo zazwyczaj jest tak, że im większa grupa, tym gorzej się zorganizować. Pada hasło, dobra, idziemy przykładowo na bagi. To zaraz, dobra, to ja się muszę ubrać, to ja idę ten, tu łazienka zajęta, tu to i zaraz mija pół dnia i summa summarum nic nie jesteśmy w stanie ani zwiedzić, ani za bardzo też odpocząć. Także jednak preferuję takie mniejsze grono, a jak większe grono, to no mega zgrane, żeby po prostu sprawnie wszystko ogarniać.
No właśnie, widzisz, ja to też do Was mówię tu, do Was także mówię do naszych widzów. No ja ostatnią taką podróż grupową zaliczyłem 2 lata temu, było to trip po Bałkanach, były tam 4 kraje, Bośnia, Hercegowina, Albania, Czarnogóra i coś tam jeszcze, co tam jeszcze było? 4 kraje tam było.
A ile osób?
No właśnie, tam było osób tak, że myśmy byli podzieleni na grupy i akurat w grupie, gdzie ja byłem, było osób 9. I powiem Wam, że było to bardzo fajne. Po pierwsze, poznaje się nowych ludzi. Po drugie, no, to są ludzie też z różnych zakątków Polski. Także wiecie, jak to jest ten pierwszy dzień, kiedy był ten podział na grupy, każdy tak gdzieś jeden na drugiego patrzył, ci młodsi do młodszych, ci mniej aktywni do mniej aktywnych, tak to nazwijmy. I to od razu było widać, że jest taki podział bardziej gdzieś, myślę, wiekowy i gdzieś tak pokoleniowy, o może tak. No a potem się okazało, że na drugi i trzeci dzień tam coś nie pasowało i były zmiany gdzieś tam w tych grupach. Ja byłem z moją partnerką, byliśmy w grupie, gdzie było nas 9, czyli nas dwoje, jeszcze 7 osób. I powiem Wam, że było naprawdę bardzo fajnie, bo mieliśmy cały plan przygotowany na 2 tygodnie, zwiedzaliśmy po kolei, aha, jeszcze Chorwacja przecież tam była. Po kolei zwiedzaliśmy sobie każdy kraj, mieliśmy swój prywatny bus. 9 osób to nie jest 30 czy 40. Jeżeli chodzi o porozumienie w takiej grupie, no jak najbardziej nie było z tym żadnego problemu. Gdzieś każdy gdzieś tam z każdym któryś dzień porozmawiał, też gdzieś wspólnie sobie chodziliśmy, robiliśmy fotki i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę było to dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, bo ja, uwaga, ja nie lubię podróżować. Może inaczej, sam gdzieś lecieć, może gdzieś jechać, czy pociągiem, czy samochodem, czy coś, jak najbardziej. Ja mogę nawet płynąć statkiem, promem, czymkolwiek. Może to być nawet prom kosmiczny. Aczkolwiek jeżeli chodzi, żeby jechać, zwiedzać, oglądać, i tu wyszła cała prawda na jaw. Wychodzi na to, że ja nie jestem włóczykijem, mimo że mieszkam tyle lat gdzieś za granicą, wychodzi na to, że jestem domatorem. Ola?
Tak, no bo jak spojrzeć przez to, kim jest włóczykij, no to wróćmy do tych muminków, od których zaczęliśmy na początku. No to to jest osoba, która chwilę gdzieś tam jest w towarzystwie, a tak poza tym szuka ciszy dla siebie. Szuka jakiegoś, nie wiem, połączenia z przyrodą, jakiejś mocy, tak, podróży samemu ze sobą, ze swoimi myślami, a niekoniecznie jakiejś wielkiej grupy, albo wcale nie szuka tej grupy.
Wyciszenia.
Ona może być, ale najlepiej jakby jej nie było przez dłuższy czas.
Mhm.
Czyli ty podróżując, tak jak mówisz, sam możesz gdzieś dojechać, ale potem nie za bardzo chcesz być sami, nie za bardzo też chcesz takich jakichś mega, super, niesamowitych podróży. Do Tajlandii byś się wybrał w pojedynkę?
To jest, myślę, że też zależy właśnie, gdzie się jedzie, bo jeżeli jedzie się gdzieś ze swoją ekipą, którą się zna w jakieś miejsce, to też inaczej wygląda, a chociażby tak my jeździmy wspólnie tutaj gdzieś na różne eventy. Teraz chociażby najbliższy wyjazd we wrześniu, tak? Będzie pierwszy weekend września event Properly, to będziemy się widzieć wszyscy wspólnie. Dla nas jako ekipy tutaj działającej w internecie często to jest jedna z niewielu okazji w ciągu roku, gdzie są takie duże eventy, gdzie możemy się wspólnie spotkać. No bo zobaczcie, Ja mieszkam w UK, Grzesiek z Olą mieszkają w Polsce, jest jeszcze parę osób gdzieś z takiej bliskiej ekipy i my tak naprawdę jesteśmy rozsiani po świecie. I żeby zebrać wszystkich naraz do kupy w jednym czasie, no to tak, no to mówię, Event Properly, Toruń, 5 września, ewentualnie jak jedziemy na Formitap, gdzie też jest część ekipy naszej, to organizuje, no to też jedziemy z nimi, no bo wiadomo. No i właśnie to jest też całkiem inaczej w momencie tak ja jechałem, gdzie tych ludzi nie znałem. Dla mnie to wszyscy tam, którzy byli, byli nowo poznani. Z jednej strony fajnie, bo ja lubię poznawać ludzi, okej, wszystko gra, a z drugiej strony, mimo tego, że oceniam bardzo fajnie ten czas, bardzo ciekawe doświadczenie i tak dalej, to ja wolę jednak troszkę inny rodzaj podróży i tak tutaj Ola dobrze też trafiłaś, ja chyba jednak bardziej jestem domator niż włóczykij.
Bardziej w twoim przypadku bardziej podróże takie ukierunkowane biznesowo, można powiedzieć, niż po prostu typowo wyjechać, leżeć plackiem i tyle.
I Grzesiu, troszkę wyprzedziłeś pytanie, zobacz, wycieczki, wakacje, aktywne czy leniwe? Grzesiu, jak to u ciebie wygląda?
U mnie aktywne. Ja nie lubię, wręcz szlag mnie trafia, jak mam leżeć godzinę na piasku czy dwie na plaży, jeszcze na słońcu, to ja zawsze sobie szukam albo cienia, żeby ewentualnie coś jeszcze porobić w międzyczasie, albo po prostu szukam jakichś miejsc, żeby spędzić w miarę aktywnie i wolę bardziej poznawać okolice, zwiedzać coś, niż po prostu leżeć, jak to się mówi, bezczynnie tydzień czasu. Fakt, mam taki dzień czasami też na wyjazdach, że po prostu nie chce mi się kompletnie nic, jest taki typowy leń i po prostu trzeba zrobić też lekki reset, no bo wiadomo, nikt nie jest robotem, jak to się mówi, 24 na dobę nie potrafi zapierdzielać, tylko też trzeba czasami te akumulatory naładować, ale jednak skłaniam się ku opcji A, czyli aktywne.
Jasne, spoko, rozumiem. No właśnie, ja... Ola, proszę, tak, chyba troszkę ci wszedłem w słowo, proszę bardzo.
Tak, sorki, coś mi lekko przycina, nie wiem, czy to u mnie coś z internetem się dzieje, zobaczymy.
Burza idzie, to nic takiego, burza z gradobiciem przejdzie,
Nie, dzisiaj nie ma burzy,
U
śnieg zaraz.
dzisiaj jest lajcik.
siebie to często ostatnio.
Co do tych aktywnych czy leniwych wakacji, no ja pracuję przez internet, więc codziennie siedzę na dupie sporo godzin w internecie. Jakbym miała również na wakacjach, na urlopie, na jakiejkolwiek włóczędze, tak to nazwijmy, siedzieć na tyłku, to chyba bym zwariowała i skończyła na wózku inwalidzkim. Więc no, nie ma opcji tylko i wyłącznie aktywnie. Pływanie, bieganie, nurkowanie, kajaki, to co się da, żeby po prostu się poruszać i poczuć jakąś zmianę od siedzenia przy komputerze.
To ja powiem króciutko. U mnie z racji tego, że żyję w UK i kiedy praktycznie każdy wyjazd, głównie są to biznesowe wyjazdy, wakacje też czasami się zdarzają. Kiedy jadę, to u mnie to mniej więcej od 7-8 do co najmniej 10 tysięcy kilometrów. Do tego jak sobie doliczę jeszcze potem jakieś dodatkowe podróże gdzieś na miejscu, jeżeli jest to dłuższy wyjazd niż na przykład 5-7 dni, no to tak potrafię zrobić 12 do 15 tysięcy kilometrów. Samochodem, samolotem, czasem nawet trafi się pociąg, jeżeli jest taka opcja, bo lubię. Po prostu wsiadam, jeżeli samochodem, to też często korzystam chociażby z BlaBlaCara, ponieważ dla mnie to jest wtedy czas odpoczynku. Jednak ktoś mówi, a podróż fajnie, a jak się gdzieś tak leci i na przykład jest tak, że się leci z dnia na dzień, jest gdzieś przesiadka, leci się z UK do Polski, z Polski się leci gdzieś tam dalej, okazuje się, że takie podróże też troszkę męczą.
Jest wygoda, bo
I dla mnie jest to zajebista forma odpoczynku, jeżeli chodzi właśnie gdzieś ktoś mnie może zabrać, pociąg bądź ktoś po prostu, kto inny prowadzi, nie? No proszę Grzesiu.
tym bardziej, że jak zajeżdżasz na miejsce, to jak to się mówi, możesz od razu zacząć spotkanie i z kimś się spotkać i porozmawiać, a jak się jedzie samochodem, to nie dość, że człowiek jest zaraz wypruty całą podróżą, to jeszcze też później nie ma chęci w ogóle rozmawiać i tym podobnych rzeczy.
Jasne. Ola, jeszcze coś dodasz?
W zasadzie chyba nie.
No to w zasadzie myślę, że moglibyśmy przejść już powolutku do podsumowania. Do podsumowania tego, jak to jest właśnie z tym byciem włóczykijem, domatorem, podróżami, czego one nas uczą i jakie mamy z tym doświadczenia. Grzesiu, zaczniesz proszę?
Jasne. No, dzisiaj się nawet fajnie czasowo wyrobiliśmy. <laughs> 25 minut. Tak <laughs> jak temat webinara był, czyli odnośnie naszych włóczęg i włóczykijstwa, może tak to powiem. Moim zdaniem warto podróżować, warto też czasami podejmować te spontaniczne decyzje, bo one najwięcej często wnoszą do naszego życia niż decyzje, które obmyślamy miesiącami, wręcz czasami latami, bo zazwyczaj z takich rzeczy nic nie wychodzi, a jeżeli podejmujemy coś spontanicznie, że o dobra, pakuję walizki i jedziemy tam, to zazwyczaj najfajniejsze rzeczy się wtedy dzieją i najfajniejsze mamy wspomnienia z takich rzeczy. Plus przy podróżowaniu, tutaj bez znaczenia, czy zaplanowane, czy nie, zbieramy masę doświadczeń, masę nowych kultur, poznajemy nowych ludzi, tak jak Paweł też powiedział, że na wycieczkach, także warto i polecam podróżować.
Ola?
Ja powiem, że jeśli chodzi o podróże, to mnie nauczyły jednej bardzo ważnej rzeczy, poza całą masą mniej ważnych, ale również istotnych. Ta jedna rzecz to jest to, żeby nie oceniać ludzi po tym, jak wyglądają, jakiego są wyznania, jakiej są narodowości i innych takich punktów, które często są stereotypami i przy których gdzieś my, może nawet nie jako Polacy ogólnie, mamy po prostu wbite w głowie coś takiego, że ten to na pewno jest taki i owaki, ten to taki i owaki, a okazuje się, że wręcz przeciwnie. W momencie, kiedy gdzieś tam szklankę wody podaje ci facet, który za chwilę wywala dywanik i robi te, jak to się mówi? Muzułmańskie takie modlitwy, o, w ten sposób. I ty sobie zdajesz sprawę, że kurde, no nie zaciukał cię, nie zrobił nic takiego, tylko wręcz pomógł. No to gdzieś, gdyby siedzieć cały czas w domu, to tych lekcji, tych doświadczeń by po prostu nie było. I chyba dlatego warto, żeby otworzyć trochę głowę na nowe i wybić się z tego, co nam pokazywała rodzina, otoczenie, szkoła, bo może świat jest trochę inny niż te cztery ściany, w których się tak zwykle obracamy.
I to też trochę pomaga nie oceniać ludzi na pierwszy rzut oka, jak to się mówi, bo im więcej podróżujemy i tak jak Ola powiedziała, poznajemy nowych osób z różnych kultur, to też już zmienia nam się cały stereotyp o danych osobach.
No, dokładnie tak jest. Dziękuję Ola, dziękuję Grzesiu. Ja dodam króciutko dzisiaj. Zobaczcie, gdy kogoś poznaję, ktoś mi mówi, że jestem już, mówię komuś, że jestem tyle lat i tak dalej, i tak dalej. I często gdzieś jest, że jeżeli są to wyjazdy właśnie do Polski, no to się ludzie pytają, no a jak tam jest i w ogóle, a czy żałuję, czy nie żałuję, czy dzisiaj też bym wyjechał i tak dalej, i tak dalej. Wiem jedno, że gdyby nie wtedy ta spontaniczna decyzja, która zapadła dosłownie tak, a z dnia na dzień kupiony bilet jadę, to wiem, że wszystko to, co się wydarzyło przez te 10 lat, z dużą dozą prawdopodobieństwa by się po prostu nie wydarzyło. Dlatego uważam to za bardzo dobrą decyzję i absolutnie nie rozważam, czy byłoby inaczej, lepiej bądź gorzej, gdybym jednak został w Polsce. Ja jak najbardziej polecam wyjazdy, podróże krótkie, długie, jako doświadczenie, które uczy nas czegoś w życiu. Dziękuję bardzo. I jeszcze taki króciutki news. Widzimy się w środę za tydzień, punkt godzina 19. Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Dzięki za dzisiaj, cześć.
Dzięki, cześć, cześć.